Dobra, szybko. Prosimy o pomoc. Wszyscy mamy już dość. Nie możemy nic zrobić, nie możemy spać, wiedząc, że to i tak nic nie zmieni. Ale od początku, słuchajcie, proszę. Jesteśmy zgraną grupą, która przesiaduje codziennie na Discordzie. A coś dziwnego po prostu włazi nam do domów, okej? Okej, okej. Od początku. Mamy taki mały serwer. Wprowadzamy na niego swoich znajomych, siedzimy wieczorami, gramy w gierki, no wiecie. Mamy kanały, na które wrzucamy swoje zdjęcia, zdjęcia zwierzaków, jedzenia, rysunków, różne screeny, no wiecie przecież, o co chodzi. I nagle zupełnie losowo pojawia się ktoś nowy. Nikt go nie przyprowadził, albo się nie przyznawał. Chłop wchodzi, nie wita się z nikim, wchodzi na kanał z naszymi zdjęciami i wrzuca zdjęcie z korytarza w domu naszej koleżanki. Ona pyta się, co się dzieje. Wszyscy myśleliśmy, że to ona po prostu go zaprosiła i nas wkręcają. Wchodzi na głosowy, płacze. Chłop nie odpisuje jej na piw... Przepraszam. Nie odpisuje jej na priv. Ona nie jest aż tak dobrą aktorką. Mówi, że w jej domu nikogo nie ma. Mieszka z rodzicami i bratem. Nikt ponoć nie wchodził ani nie wychodził. Uznajemy, że typ wygenerował to zdjęcie przez A I i tylko dziwnym przypadkiem wygląda tak podobnie. Tak, wiem, durne wyjaśnienie, ale w takiej sytuacji wpadniesz na coś lepszego. Wyłapuje bana, następny wieczór, kolejne zdjęcie, mimo że nie ma go już na serwerze, bana dostał. A jest. I wrzuca zdjęcie z łazienki w domu kolegi. Patrzy perfidnie w lustro, w którym nie odbija się nic oprócz łazienki. Dobra. To już naprawdę jakiś durny żart, myślimy. Wchodzimy w dane, by sprawdzić, kto go odbanował. Nikt. Użytkownik dalej jest zbanowany, nie ma go na serwerze, a przecież każdy z nas widzi, że jest. Wstawił tu dziwne zdjęcie. Kiedy siedzimy w danych, zaczyna coś pisać. Wszyscy na głosowym cichną. Wiadomość. Pytanie. Chyba co to znaczy dobry wieczór? Napisane z masą literówek. Na ekranie teraz macie screen. Każdy próbuje mu odpisać. Co ty robisz? Kim jesteś?
Odpisuje ciągiem bezsensownych liter. Wszyscy próbują z nim pisać. Te litery też macie na ekranie. Jego odpowiedzi dalej nie mają sensu. Kolega pisze, żeby wszedł na głosowy. Po kilku minutach wchodzi, odcisza mikrofon, nic nie słychać. Koleżanka zaczyna do niego mówić, a następnie krzyczy. I jej fotel skrzypi. Każdy z nas się wzdrygnął. Gdy zaczęła do niego mówić, usłyszeliśmy jej głos w jego mikrofonie. Ale zniekształcony, tak jakby właśnie przechodził przez korytarz obok jej pokoju, rozumiesz? Koleżanka nie widziała tam nikogo. Nikt z nas nie ma pojęcia, co się dzieje. Teraz wam coś puszczę, okej? Usłyszeliśmy z jego mikrofonu oraz głośnika innego kolegi. Jakby był w dwóch miejscach jednocześnie. Wszyscy się boimy. Na serwer wleciało kolejne zdjęcie. Zdjęcie trzeciej koleżanki siedzącej w łóżku i patrzącej na ekran laptopa. Jakby siedział obok niej. A tam nikogo nie ma. Dziewczyny panikują, chłopaki zresztą też. W tym momencie siedzimy, obawiając się zrobić cokolwiek. Proszę jak najszybciej, jeśli ktoś teraz tego słucha, piszcie, jeśli wiecie, co robić. Nikt nas nie chce słuchać.
Po więcej strasznych historii kliknij w playlistę.